Hej, cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Znajdujemy się w sklepie PEPCO. Oglądam właśnie poduchy. Ta kosztuje 40 zł, rozmiar 45 na 45. Bardzo milutkie w kolorze zielonym i takim widzicie czerwonawy, taka wiśnia, coś takiego. Tych poduch oczywiście w PEPCO nie brakuje. Tutaj zatrzymałam się, bo tutaj regał PEPCO urządziło taki, wiecie, <laughs> wystawowy, jak ja to mówię. I tutaj takie niby najciekawsze rzeczy są. I taki kubek mi trafił w rękę, taki kubeczek trafił mi w rękę za 12 zł. Wydaje mi się, że one już kiedyś były, ale no nie wiem, mogę się mylić, dajcie mi znać. Tutaj taki z motylkiem. On jest w kolorze takim pastelowym za 8 zł i tutaj jeszcze widzicie, na półce też jest taki biały, ale też coś mi się kojarzy, że to po prostu już było wcześniej, no ale tak PEPCO czasami coś tam wyciąga z magazynu, wystawia właśnie na taki regał, na taki stand, także po prostu Wam pokazuję. Tutaj zauważyłam, że bardzo fajne tace są za 30 zł. Jest ta mniejsza, one są w ogóle z bambusa, te tace, bardzo fajne i ta większa kosztuje 40 zł. Bardzo mi się nie mogę się dzisiaj coś wysłowić, te tace spodobały. I tutaj takie pudełko znalazłam w kolorze, kamera chyba przekłamuje, to jest taki bardziej musztardowy ten kolor z takim pomponikiem. Niestety no nie mogłam znaleźć ceny, także nie wiem w jakiej cenie. To pudełko szukałam namiętnie, nie mam pojęcia, gdzie tu jest ta cena, nawet wiecie co, już odłożyłam właśnie nagrywanie i szukałam. Tutaj w środku jeszcze takie były właśnie żółte, zobaczcie. I tam później odłożyłam kamerę, to się okazało, że jeszcze niebieskie są w głębi, takie szarawe, ale no ceny niestety nie znam. Jak wiecie, to dajcie znać, jaka cena tego pudełka. Tutaj mamy takie za 15 zł pudełeczko a la bambus. Nowy ręcznik, takiego wzoru nie widziałam, 30 zł, 70 na 140, także dość duży. I tutaj taki w kolorze musztardowym, też z innym wzorem, taki wzór a la jodełka, 15 zł, bardzo fajny. Tak, no i taki zielony ze złotym, ale to już Wam kiedyś pokazywałam. W PEPCO mamy również dużo akcesorii do łazienki, między innymi właśnie dozowniki, szczotki do WC, jakieś lusterka. Tutaj nowość, taka koszula a la skórka, zapinana jest na guzik. No i cała, wiadomo, no jak koszula po prostu, styl koszuli, 70 zł i od S do L. Z tyłu jest prosta, bo patrzałam, także no coś takiego, taka nowość trafiła do Pepco. Ostatnio Wam też pokazywałam czapki żółte i takie liliowe, a teraz doszła jeszcze właśnie czarna. Jeżeli chodzi o szaliki, to tutaj nic nie ma ciekawego. Taką sukienkę udało mi się znaleźć. Powiem Wam, że na jesień fajna, tylko ma rękaw 3/4, także jak lubicie, ja coś nie przepadam za tymi rękawami 3/4. Jeżeli coś jest długie, to niech już będzie po prostu cieplejsze, jeżeli coś już jest, to niech będzie ten rękaw długi. Ta sukienka kosztuje 40 zł, do rozmiarku 42 występuje. Tutaj jak widzicie, rękawek jest na takiej gumeczce, ona jest naprawdę długa. Także tak się prezentuje. I tutaj odwróciłam się, słuchajcie, od tych czapek i szalików i na drugiej stronie znalazłam takie fajne rękawiczki. Cały komplet szare w takim właśnie wzorze. Kosztują 15 zł. Bardzo takie przyjemne, fajne. Do tego taki przepiękny szal. Bardzo mi się to podoba, że on nie ma tych frędzelków. Ja nie przepadam za tymi frędzelkami. 30 zł. I taka czapka do tego za 20 zł. Czyli taki, zobaczcie, z pomponem. Czapka bardzo fajnie wygląda, bardzo fajny komplecik. Także czy nawet na prezent komuś już trzeba, można myśleć już o prezentach, bo wiecie, wcześniej się coś kupi, to później mamy mniej biegania i latania, wiadomo jak to w grudniu, więc może warto coś pomyśleć, a taka czapka, właśnie szal ciepły, rękawiczki zawsze się przydadzą. Tego nigdy za wiele, tym bardziej, że co chwilę wychodzą jakieś nowe wzory, nowe fasony. Tutaj jestem na dziale piżam i znalazłam taką cieplutką, nową piżamkę zakończoną fajnym ściągaczem w takim kolorze właśnie jak rękawki, taki lekko jakby różowy, 60 zł i mamy te piżamki do rozmiaru XL. Także jeżeli ktoś lubi, to takie ciepłe piżamki pojawiły się w Pepco. Tutaj jest taka szara z takim dekolcikiem, z guziczkami, spodnie a la flanelka, ale tak w dotyku nie jest to za miłe, do rozmiaru XL ta piżamka, także taka po prostu pokazuję Wam jako nowość, którą wyhaczyłam. Tutaj mamy również szlafroki i nie wiem, czy ja pokazywałam Wam taki szary szlafrok, on jest taki właśnie <laughs> zawiązywany, kieszenie i on kosztuje 50 zł i mamy w dwóch wymiarach do XL-ki i ten też jest fajny, to jeszcze Wam pokażę, jak już tutaj trafiłam na ten dział, 50 zł kosztuje.
W kolorze brązowym. No i już trochę jesiennie, cieplejsze rzeczy, takie rajstopy za 12 zł. Tu jest taki fajny wzór, tu jest akurat czarny z taką srebrną jakby poświatą, to już kosztują 15 zł, ale tu jeszcze znalazłam takie fajne, zaraz Wam pokażę ten wzór. O, coś takiego w gwiazdki, no dwudziestki, więc nie są grube, za 12 zł. Jeżeli ktoś lubi takie wzory, to nowy asortyment w PEPCO się pojawił. Bardzo mnie tutaj fascynują piżamki dla dziewczyn. Bardzo są miłe, bardzo fajne. Ta fioletowa jest prześliczny, ma kolor. Zobaczcie, z takimi fajnymi spodniami, ze ściągaczem, bardzo przyjemna. Nawet taka, wiecie, do chodzenia 40 zł kosztuje. Do chodzenia po prostu wstać sobie rano, pochodzić, zjeść śniadanie i się przebrać. Ja tak bardzo lubię właśnie w niedzielę <laughs> chodzić w piżamce. I tutaj szlafroki też dziewczęce, bardzo fajny szary w takie gwiazdki. I tutaj kolejne, tutaj są mniejsze. Tak. No fajny wybór dla dziewczynek, tak jak mówię, zawsze mi się podobają. Tutaj zauważyłam jeszcze takie nowe bluzy. To są bluzy męskie, to jak widzicie beż z czarną lamówką przy rękawach i na dole bluzy 40 zł, taka bluza do 2XL występuje. Ona ma tylko właśnie rozsuwanie takie do połowy bluzy, więc taka pozycja. Kochani, ja tutaj będę sobie sprawdzać, a Was już będę prosiła pomału, bo będę kończyła, więc będę Was prosiła o subskrypcję, łapkę do góry i o komentarz. Tutaj mamy jeszcze taką bluzę również męską. Ta jest przemiła, w środku przemiła, na zewnątrz. Nie wiem jak tutaj ten suwaczek, ale no ogólnie w dotyku to jest coś miłego. I też kosztuje 40 zł. I tutaj jeszcze damska, wzór, który w poprzednim dniu Wam pokazywałam bluzy, ale nie było tego wzoru, a tutaj doszedł, ona też kosztuje 40 zł, występuje do rozmiaru 2XL. Dziękuję kochani za dzisiaj, do zobaczenia, buźka, trzymajcie się, pa pa.